Witajcie, z tej strony Dragoo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie po tytule i po miniaturce tego odcinka zagram drugie part dwa Goal Kick Simulator i dzisiaj ze mną jest moja kuzynka.
Cześć.
No i ona ogólnie pierwszy raz na odcinku jest, więc przepraszam, jeżeli będzie coś głupiego mówić. No a my co, zaczynamy. Na razie, jak do ciebie mówić?
Mm, jak chcesz.
No to kuzynka będziesz.
No.
To kuzynka, ona po raz pierwszy w życiu gra w Robloxa, także przepras- przepraszamy za nią.
Mm.
No ale my lecimy, także ty się tu rozwijaj i pokażę ci. Teraz sobie przytrzymaj i strzel.
Mm.
No strzel. Trafiłaś. I masz trochę hajsu, tak? To teraz chodź za mną.
Mm.
Chodź za mną. Chodź. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz?
Nie wiem, nie widzę.
Co ty robisz?
Nie widzę cię.
Za tobą jestem. Tu jestem.
<laughs>
Tu! Ty jesteś odklejona! Chodź tu.
Tak. Gdzie?
No tu!
Aha, tutaj, ale mi się to...
Zaraz idziesz. No chodź tu.
No gdzie?
No co ty? Ale możesz sobie zmienić kamerę. Wiesz o tym.
To się... A, gdzie ty byś?
No tu! No za tobą, no!
O, widzę cię już, chodź tu.
I chodź tutaj, teraz wchodzisz sobie w to.
O, jak fajnie.
Wchodzisz sobie w to. I tu możesz sobie u- ulepszać prędkość, precyzję, siłę.
No.
Polecam ci najpierw sobie precyzję i siłę ulepszać.
Mm, gdzie?
Wejdź w to.
Gdzie?
To.
A, w to, okej.
I teraz ulepszaj sobie precyzję i siłę raczej.
To i to.
Tak.
No i to.
No i ulepszaj sobie tak, dopóki nie może, nie stracisz całego hajsu. No ulepszaj, dopóki nie stracisz całego hajsu.
Mm.
Mhm, dobra, masz.
Mm.
I teraz wychodzisz sobie i idziesz sobie dalej. Gdzieś tutaj, za pole karne możesz sobie podejść.
Mm.
Gdzie ty jesteś?
Tu idę.
Tu! Tu!
Tu idę.
Za... No gdzie ty idziesz?
No idę.
Co ty robisz?
No wchodzę na bramkę.
Możesz zmienić sobie kamerę.
Wiem.
Podejdź sobie tu, gdzie ja jestem. I sobie strzel. I stąd powinnaś strzelić.
To musiałam. No wchodzę, czekaj no.
Naprawdę, ludzie, przepraszam za nią, ale... No i widzisz, no i strzeliłaś. I tak sobie strzelasz, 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 masz hajs, ulepszasz się.
Dobra. Mhm.
I, pot... I zaraz, jak będziesz miała pięćset hajsu, masz... Jak będziesz miała pięćset hajsu, to możesz sobie otworzyć skrzynkę.
dwieście osiem.
A my ludzie, z, z... kuzynka będzie sobie tutaj strzelać, będzie się ulepszać, a my lecimy na swoje miejsce, czyli na księżyc.
Yy,
Uuu, jesteśmy mega daleko ogólnie od ciebie.
yy, to ja se strzelę.
I strzelamy! Dobra ludzie, zostawiacie łapę do góry i subujcie to na dole kanału, bo lecimy po tysiąc subów, zostało już naprawdę niewiele.
A moim marzeniem takim trochę małym jest właśnie tysiąc subów, także jeżeli byście mogli teraz właśnie polecić, pójść, no i brawo, jakbyście mogli pójść sobie właśnie teraz na dół pod ten odcinek i y, zostawić łapeczkę, subika, łapeczkę, subika.
O, miałam sto. <laughs>
O, i ta piłka taka, co leciała teraz, popatrzcie na bramkę.
Hmm.
Popatrzcie na bramkę swoją, no popatrzcie u siebie. Po, teraz patrzcie na bramkę.
A no jest.
Patrzcie na bramkę.
No patrzę. No.
I zaraz doleci do ciebie piłka, która jest taka fioletowa. O, to była moja.
Aha.
I to właśnie ja strzelam, możesz sobie zobaczyć u mnie na kamerze, że strzelam. Oj, zacięło.
No.
A! Czekaj, czekaj, zobacz sobie teraz, kuzynko, zobacz. Z jakiego daleka ja strzelam.
Mhm. Mhm.
I ty masz dzisiaj tak do takiego miejsca dojść. Masz pięćset hajsu, teraz sobie otwierasz. E, dobra, ja sobie spadnę w sumie na dół. Aha. Co? Kuzynko. Dobra, ludzie, ulepszamy! Ło, za kilka milionów.
O!
Dobra. Jaka jest najlepsza w ogóle ta? O kurde. Za dwa i pół miliona.
Miałam sto kolejny raz.
Dobra, ludzie.
O, mam już jeden k.
Lecimy. Brawo, masz tysiąc. To jest bardzo mało ogółem, ale dobra. Dla takiej osoby, która pierwszy raz w życiu gra, to...
Robię sobie tak. Ha! O, dostałam piłką.
O kurde. Trafiłem!
Patrz. <laughs>
What?
No co? Ja chcę sobie włosy zmienić.
To sobie zmienisz po odcinku.
Ja nie jestem główny. Nie, ja nie mam pomarańczowych.
Ale nie musisz sobie ustawiać. Czy ja mam czerwoną karnację?
Aha.
No nie.
No w sumie nie.
A jestem czerwony w Robloxie. Czy mam koszulkę z wilkiem? No nie.
Ju.
Dobra, sprawdźmy, ile ja na jeden strzał zarabiam. Sprawdźmy.
O, ja mam takie.
Mam trzydzieści trzy i jeden miliona. No, dwadzieścia milionów prawie.
<laughs> Ja mam jeden i trzy.
Bum! czterdzieści tysięcy klejnotów dostałem.
O, nie.
Sigma, Sigma boy, Sigma...
Bo, bo, bo.
Dobra, nie, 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 sorry, sorry ludzie za to. No, tak dokładnie to ja za to zarabiam czternaście i pół miliona monet za jeden strzał. Także polecam na przyszłość. Wykup. Mam jeden i pół. Oj, no co to ma miało być? Dobra, idziemy na teleportacja.
No tak. Ale mów do mnie Dragoo Official.
Mhm. Dragon Official. Tak?
No Dragoo mów po prostu.
No.
Dobra ludzie, trafiamy najlepszy księżyc. Mam dość mało hajsu, także musimy trafić księżyc. Kurde, drugi raz tą słabą.
O, jaka jestem.
Patapim, tralalero, tralala, orkodiro, orkalala, la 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 la.
Ile masz? Ile masz hajsów?
cztery i pół miliona.
Aha. Ja mam dwa. Dwa.
<laughs> Tysiące. <laughs>
<laughs> Bo ja zarabiam na dzień ileś tam.
No i ludzie, <laughs> no tak się akurat złożyło, że trafiłem jakieś dziesięć kul plazmy. No to dokładnie.
Hmm.
A i tak ta piłka jest lepsza.
What Drago?
A, bo ja mam bardzo...
O, miałam dziewięćdziesiąt dziewięć dwa. <laughs>
Się w ogóle nie ulepszasz.
Jak?
No tak, co ci pokazałem przed chwilą.
Co?
Wchodzisz za bramkę i tam masz przecież.
A, no idę.
Ja nie mogę.
Idę. Idę.
Ja nie mogę. Co za odklejka.
No co, pierwszy raz wchodzę.
No ale ci pokażę. Nie, spadłem!
Czemu mi się hajs nie zmienia?
Spadłem. Zmienia ci się, tylko po prostu masz... No dawaj! No, ulepszyłem.
O, dzięki.
No czemu ja się tu zrespiłem?
Czemu ty... O, ja wejdę na bramkę i skoczę. No co, umiem, patrz. Patrz.
To jest najłatwiejsza rzecz, jaką się da zrobić w Roblox.
Idę tutaj. I tutaj chodzę. Tu trzeba wyjść na bramkę i proszę. Widać?
Brrr. Mhm.
No.
Wow, to jest bardzo, to jest najłatwiejsza rzecz w tej grze.
Aha, ui, miałam ole.
Yo, ale ludzie, ja już z daleka strzelam. osiemnaście i pół miliona. piętnaście i pół miliona. Za jeden strzał. Ale ludzie, leje za oknem. Ale słaby strzał. Uuu, ale leci.
Leje jak z cebra.
Puh. Sorry.
Leje jak z cebra.
Wow. Wiesz. Gol! Nie!
<laughs>
No z tego się zmienia. Z, z całego... Czemu ty z pola karnego strzelasz? Ty możesz z połowy boiska już strzelać.
Dobra, to lecę.
Chyba. Nie wiem.
O, jaka ładna dziewczynka.
Najbrzydszy skin jaki jest.
Oż ty, ja cię nienawidzę.
<laughs>
Ui, o siedemdziesiąt ileś.
Leci. No widzisz, trafiłeś. Możesz nawet z końca boiska strzelać. Chyba.
Ludzie, ogółem czy sto czternaście i cztery miliona to jest dużo? sto trzydzieści dwa miliony milionów to jest dużo?
No, a jak myślisz?
A dla ciebie, bo ty masz dwa tysiące.
Aha, ja mam mało.
No mało. Masz bardzo mało.
Idę z końca boiska strzelać.
No i ludzie, to jest oczywiście pierwszy odcinek kuzynki, także no tak troszkę przepraszam, jak nie ogarnia.
O, wiem też.
Pierwszy raz w życiu gra w ogóle w Robloxa, także...
Słyszałam o nim, ale nigdy nie grałam.
Dobra, także ja strzelam dalej. A ty co robisz?
Ja strzelam z końca boiska.
Coś ci zrobiła.
Z dwunastu.
Iwona.
O, odbiło się, ojej.
Brr, brr, patapim, tralalero, tralala, brr, brr. No co? Co ty robisz?
Co?
Za dwieście pięćdziesiąt, no co jest? Ja nie chcę. Za dwieście pięć, za, za dwieście pięćdziesiąt milionów mogę kupić nowy świat.
O, jako promo! Hihi.
No nie! Odbiło się. Jak nie fajnie się odbiło. No nie, za mało. Wejdzie? Oczywiście, że nie wejdzie. sto procent!
Też strzeliłam sto procent i to bardzo dużo.
Mhm, fajnie. Czy będzie go for Barcelona? Ale zacięło.
O kurde, nie strzeliłem.
Ale zacina.
Co zacina?
Telefon mi.
Nie deszcz.
<laughs> Nie, telefon.
Ale deszcz też.
<laughs> Deszcz.
Deszcz.
Deszczyni Octopusini. Ludzie, nowy brainrot. Deszczyni Octopusini. Deszczyni Steampansi. Ała, no co ty robisz? Ała. No czemu to się tak odbija?
I... No to jedź na boisko.
Od wszystkiego i wszystko.
Mam już dwanaście ileś tam hajs.
Wow. Ludzie, mogę kupić nowy świat! Ale jeszcze nie. Jeszcze nie kupię.
Jaki nowy świat.
No, nowy świat.
Kiedy mogę z księżyca?
Oj, musisz mieć około czterdzieści milionów
Mam już piętnaście.
tysięcy. Możesz kupić nowy świat.
No.
Za cztery tysiące.
A jeszcze nie. Wezmę sobie więcej hajsów.
Dobra, ludzie, wbijam trzysta milionów, kupuję świat za dwieście pięćdziesiąt i pięćdziesiąt milionów reszty sobie daję na ulepszonka.
Ui.
Dobra, baza jest. Teleportacja.
Jo.
O, pięćdziesiąt.
Dobra, idziemy teraz na księżyc.
O kurde.
Jesteśmy i idziemy teraz na baza, raza, baza, raza, baza. Raza, baza, baza, baza. Baza, baza, ba, baza, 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 ba, baza, baza, baza. Let's go in. Jak tam kuzynka?
Świetnie. Dwa coś tam osiem.
dwa i siedem miliona. Ludzie, ja za...
Widać?
No super. Ludzie, ja za dwa... Ja za jeden strzał zarabiam pięćdziesiąt razy więcej niż kuzynka za wszystkie swoje strzały do tej pory. <laughs>
Mm. Uuu.
Oła! Mm.
No. To się do mnie śmieje.
Zęby. Dobra, ludzie. Skąd już strzelasz?
A, z takiego czarnego.
Aha, z ulicy. Z ulicy!
No co, i strzeliłam.
<laughs> No i brawo. Dobra, ludzie, zbieramy sto pięćdziesiąt milionów i ulepszamy... Kurde. Gol, czyżby gol, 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 gol. No kurde, słupek. Nic nie widzę.
Mam trzydzieści trzy.
Czy będzie trzydzieści trzy tysiące?
No, trzydzieści pięć.
Mało. <laughs>
trzydzieści sześć.
No wow, to lecisz, kuzynka.
No, teraz nie strzelam.
No nie, no czemu to tak się dzieje, no? No a czemu to tak się dzieje? O wow. Co ty robisz? Dobra, idziemy na teleportacja. Ja nie mogę. Jak to szybko leci.
A ty już przyszłaś? O, no tak, przyszłaś.
Siema.
O, przywitaj się ze mną chociaż.
Siema, Edziu, siema.
Przywitaj się ze mną.
Czekaj, dobra. Czekaj, tylko odbiorę te, co są tu.
O, jestem na samym końcu. O, cześć!
Siema, Eniu. Ja mogę przejść na następny świat, a ty nie.
O, ja cię widzę, wiesz?
Wow. A spróbuj wejść tu.
Gdzie?
Tu, gdzie ja jestem.
A, nie mogę.
<laughs> Bo nie masz odblokowanego. <laughs>
Ale jak ja mam to zrobić?
Kliknąć to. I kupić. I masz już kupione, już tu możesz wejść.
No. Jest, siema. Siema, Henio. O, wejdę na skałę. Ui, jaka jestem cudowna, jestem królową.
Dobra. Królowa.
Nie będziesz nigdy królem, ty.
O, jak cudownie.
Ja za ten strzał dosta...
O kurde, co to było? Co to to czerwone jest?
Co?
To, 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 to coś jest.
Namiot.
Aha.
I z niego jak strzelę, to się odbija w środku. A nie.
Idę!
Można strzelać z niego.
A gdzie można to iść?
Ale co?
Gdzie ja mogę to iść?
A. Co? Gdzie? Co?
No tu!
Jak? Gdzie? Co? Co? Gdzie? Jak?
Tu!
Gdzie? Co? Gdzie?
O, moja bija!
Gdzie?
Nigdzie już.
Co? Jak? Gdzie? Kiedy? O co? Po co? Gdzie? Co? Gdzie?
<laughs>
Będę miał jakąś nową...
Dziesiątka, aby odebrać przyjdziemy o kur...
Człowiek stożek!
Co?
<laughs> Mam, będę miał swojego gościa, który będzie mi strzelał.
Czemu?
Eh, bo otworzyłem i będzie mi strzelał.
Gdzie?
Aha, nie powiem ci.
E, no, ty jesteś taki, nie powiem.
Jesteś taki. <laughs>
Ja chcę strzelać.
Strzelaj stąd. Nie, nie, czemu ja ci przerywam?
Dobra, strzelam stąd. Stąd strzelam.
No i strzelaj. No, stary, ty masz strzelać.
Kurde.
Strzelać.
To.
Strzelać.
Dobra, lecimy pod bramkę.
O, no i będzie strzelał. Co prawda mi praktycznie nic nie zarabia, bo chyba nie trafia.
Dobra, strzelamy stąd. Gdzie?
O, ty nawet, stary, nie trafiasz.
Kto?
Ten mój gościu.
Ha! Po co, po co go kupowałeś, jak nawet ci nie strzela?
Chodź tu za mną. Strzela, tylko go za daleko ustawiłem.
<laughs>
Chodź za mną. Chodź za mną, chodź.
O, gdzie ja jestem? W jakimś innym świecie.
Tu strzelaj.
Wii! O kurde.
We are the champion, my friend.
Wii!
We... Dobra, trafia.
Czy ty?
Czy ja?
Czy ty?
Czy ja?
Czy ty?
Czy ja? Co czy ja? Czy ja, czy ja to piłka?
Ha! Nic. Tak.
Mhm, moja. Nie! Spadłem.
Jest, spadłem.
Ej!
<laughs>
A! Nie bij mnie. Gdzie ja jest?
Gdzie ci była?
No czemu ty za mną, stary, łazisz? Ja nie mogę.
<laughs>
Dobra, ja go, ja go... Nie, ja go muszę odposażyć. On jest taki, jest taki upośledzony, naprawdę. Dobrze, że to było darmowe, nie? I że, i że nie musiałem na niego wydawać pieniędzy, bo by tyle hajsu pewnie poszło na marne. Za to, że gościu nie umie, że chodzi za mną zamiast strzelać i zarabiać mi marne sześćdziesiąt hajsu za jeden strzał.
Chodź za tobą. Mam już czterdzieści, czterdzieści trzy.
On mi marne sześćdziesiąt hajsu za jeden strzał zarabia. Czemu to nie chce wpadać? Do cholipki jasnej. To!
Nic, wiesz?
Wal się.
Trafiłem!
No ja też jakbyś nie wiedział, wiesz?
dwadzieścia milionów za jeden strzał. A ty ile zarabiasz za jeden strzał? Hm? Ty za ile zarabiasz?
Okej?
Ty ile zarabiasz za jeden strzał?
No tak mam.
Mhm. Ojeju, ale mało.
A ty ile?
Dwie, no dwadzieścia milionów ponad.
A kiedy ja mogę z księżyca?
Jak będziesz kupować nowe światy i będziesz dobrze strzelać.
Ja ba...
Jesteś bardzo głupia.
No ciupie jak strasznie.
Ja mówiłem o tym, że jesteś głupia.
Babcia ma rację.
Co?
Może ciupie jak nie wiem.
<laughs> No tak.
No, babcia ma rację. Mm.
Dobra ludzie, to chyba na tyle w tym odcinku, bo i tak już dużo zrobiliśmy dzisiaj, także zostawiacie łapę do góry, subujcie to na dole kanał, bo lecimy po tysiąc subskrypcji!
Zejdź po mnie! Zejdź po mnie.
Bo lecimy po tysiąc subskrypcji, zostało naprawdę niewiele.
Zejdź po mnie.
No jestem. Gdzie ty jesteś?
No jestem tutaj nad całym, już do ciebie lecę.
Idę. O, jestem. Jestem obok ciebie.
O, cześć.
Także zostawiacie łapeczki do góry, subujcie to na dole kanał, lecimy po tysiąc subskrypcji, zostało naprawdę niewiele. A my się widzimy jutro o dwudziestej dwadzieścia. Elo!